Łuszczyca to dolegliwość, która dotyczy już ośmiuset tysięcy Polaków. Z roku na rok liczba chorych rośnie. Głównym objawem łuszczycy są zmiany skórne, które mogą pojawiać się na całym ciele. Łuszczyca atakuje również stawy. Choroba ta prowadzi do powstawania stanu zapalnego, który sprawia, że chorzy odczuwają męczące dolegliwości bólowe. Przyczyny powstawania tego problemu zdrowotnego wciąż nie są w pełni znane. Wśród możliwych źródeł powstawania łuszczycy wymienia się czynniki genetyczne i zaburzenia hormonalne, ale również zatrucie organizmu drożdżakami czy toksynami. Łuszczyca to poważny problem, nie tylko zdrowotny. Może ona wpływać na nasz stan psychiczny. Badania przeprowadzone wśród osób cierpiących na łuszczycę wskazują, że ryzyko pojawienia się u nich depresji wzrasta do trzydziestu dziewięciu procent, a ponad połowa z nich odczuwa negatywny wpływ choroby na życie osobiste. Obciążenia takie jak grzyby, pasożyty, metale ciężkie czy nietolerancje pokarmowe mogą upośledzać funkcjonowanie naszego organizmu i sprzyjać powstawaniu łuszczycy. Test obciążeń pozwala w łatwy sposób wykryć i usunąć przyczyny dolegliwości. W Centrum Diagnostyki Organizmu Revitum codziennie dokładamy wszelkich starań, by umożliwić naszym klientom powrót do zdrowia i witalności. Do tej pory pomogliśmy już sześćdziesięciu tysiącom osób. Zadzwoń i umów się na test obciążeń. Ogólnopolska infolinia dwieście dwadzieścia dwa pięćset dwa osiemset osiemdziesiąt osiem.